Dzień dobry Państwu, tu Andrzej Kuźmicki, witam w kanale Sekrety Psychologii, Psychologia Nieświadomości. Dzisiaj trzeci z cyklu wykładów Co warto wiedzieć o psychoterapii. Dzisiaj mówimy o celach psychoterapii. Cele psychoterapii są zróżnicowane i zależą od indywidualnych potrzeb i problemów klienta. Pomimo szerokiej palety potencjalnych celów psychoterapii, możemy wymienić pewne ogólne cele, które są podstawą psychoterapii. Mogą one obejmować zarówno aspekty związane z ogólną poprawą zdrowia psychicznego, jak i rozwój osobisty. Poniżej przedstawiam najczęstsze cele formułowane podczas psychoterapii. Pierwszy zbiór takich celów to jest łagodzenie objawów zaburzeń psychicznych doświadczonych przez klienta. W wielu przypadkach celem psychoterapii jest po prostu zmniejszenie lub całkowite wyeliminowanie objawów związanych z zaburzeniami psychicznymi, których taka osoba doświadcza, takimi jak depresja, stany lękowe, PTSD, czyli syndrom stresu pourazowego, zaburzenia kompulsywne czy inne zaburzenia jak zaburzenia odżywiania itd. Po drugie, mogą być to cele związane z ogólnie rozumianą umiejętnością zarządzania stresem, czyli wiąże się to również z nauką skutecznych technik radzenia sobie z przewlekłym stresem i jego objawami, takimi jak napięcie mięśniowe, problemy z koncentracją czy zaburzenia snu. Tutaj może się pojawić potrzeba nabycia umiejętności regulacji emocji, zwiększenie zdolności do rozpoznawania, wyrażania i regulowania emocji w zdrowy sposób. Kolejny obszar celów, cele związane ze zwiększeniem samoświadomości i zwiększenie wglądu. Rozwój samoświadomości to pomoc klientowi w lepszym zrozumieniu swoich myśli, emocji, zachowań i motywacji. Obejmuje to także rozpoznanie wzorców zachowań, które mogą być niekonstruktywne dla tej osoby. Zrozumienie przyczyn problemów, pomoc w identyfikacji głębszych przyczyn problemów i trudności, często poprzez eksplorację wcześniejszych doświadczeń życiowych i dynamiki interpersonalnych relacji. Praca nad osobistymi wartościami to kolejny obszar związany z celami psychoterapii. Analizowane jest tu i rozpoznawane, co jest naprawdę ważne dla takiej osoby, co może prowadzić do bardziej autentycznego i satysfakcjonującego życia. Kolejny zbiór celów to rozwój umiejętności komunikacyjnych. To nauka skutecznych metod komunikacji, które mogą poprawić relacje z innymi ludźmi, zarówno w kontekście osobistym, jak i zawodowym.
I dalej idzie za tym poprawa dynamiki relacji interpersonalnych. To zrozumienie i zmiana destrukcyjnych wzorców interakcji w związkach intymnych, w przyjaźniach, w rodzinie czy w pracy. Z celem poprzednim wiąże się generalny cel rozwijania zdolności do budowania zdrowych relacji. Kolejny zbiór celów to cele związane z rozwojem osobistym i zawodowym. To rozwój umiejętności życiowych, to pomoc w rozwijaniu umiejętności, które są potrzebne do radzenia sobie w codziennych wyzwaniach, takich jak zarządzanie czasem, rozwiązywanie problemów i podejmowanie efektywnych, dobrych decyzji. To wsparcie rozwoju kariery, pomoc w określeniu celów zawodowych, pomoc w zarządzaniu stresem związanym z pracą i rozwijaniem umiejętności potrzebnych do sukcesu zawodowego. Ale to także zwiększanie motywacji i pewności siebie. To praca nad zwiększeniem motywacji do działania oraz budowaniem pewności siebie i pozytywnej samooceny. Kolejny zbiór celów wiąże się z zarządzaniem i adaptacją do zmian życiowych. To budowanie umiejętności radzenia sobie ze zmianami w życiu, ale też często ze stratami w życiu. To pomoc w adaptacji do dużych zmian życiowych, takie jak rozwód, utrata pracy, narodziny dziecka czy przejście na emeryturę. To także pomoc w przepracowaniu żałoby, wsparcie w procesie przeżywania i adaptacji do straty bliskiej osoby lub innych ważnych strat życiowych. Kolejnym zbiorem celów jest wspieranie planowania przyszłości. To pomoc w wypracowaniu realistycznych planów na przyszłość i pomoc w podejmowaniu kroków niezbędnych do ich realizacji. Kolejny zbiór celów wiąże się z zarządzaniem emocjami. Może to być na przykład rozwijanie umiejętności zarządzania swoją impulsywnością, praca nad kontrolą impulsów, nad rozwijaniem bardziej przemyślanych reakcji na trudne sytuacje życiowe. Może to być praca nad umiejętnościami rozwiązywania problemów, nauką efektywnego identyfikowania problemów i tworzenia konstruktywnych planów i ich rozwiązywania. Do celów terapii można również zaliczyć pracę nad swoją tożsamością czy nad sensem życia. To eksploracja własnej tożsamości, to pomoc w lepszym zrozumieniu i zaakceptowaniu swojej tożsamości, co może obejmować aspekty takie jak orientację seksualną czy problemy związane z odczuwaniem swojej płci, To problemy, które mogą wiązać się z doświadczeniami wartości kulturowych czy duchowych w życiu osoby podczas terapii. To w końcu pomoc w znalezieniu sensu i celu życia. To praca nad zrozumieniem, co nadaje życiu klienta sens i jak może on działać zgodnie ze swoimi najgłębszymi wartościami i celami. To także może być wspieranie rozwoju duchowego. Dla niektórych klientów ważne jest bowiem eksplorowanie i rozwijanie aspektów duchowych ich życia, co może być istotnym elementem w ich pracy psychoterapeutycznej. Generalnie można by powiedzieć, że jednym z głównych celów psychoterapii jest praca nad poprawą codziennego funkcjonowania klienta w różnych obszarach, czy to w relacjach osobistych w domu, czy w relacjach interpersonalnych, społecznych, ale też generalnie w doświadczeniu samego siebie i osiągnięcia szczęścia w życiu. Przed chwileczką powiedziałem o bardziej ogólnych celach psychoterapii, ale praca taka może się również skupić na bardzo specyficznych problemach, jak niwelowanie fobii, traum, zaburzeń obsesyjno-kompulsywnych, nad problemami z jedzeniem, uzależnieniem czy nawet z doświadczeniem chronicznych bólów. Bardzo konkretną pracą terapeutyczną jest przepracowywanie traumatycznych doświadczeń. To wtedy pomoc w przetwarzaniu i integrowaniu trudnych wspomnień i doświadczeń, tak aby zmniejszyć ich wpływ na obecnie toczące się życie klienta. Można by powiedzieć, że to, co jest dla nas istotne, to rozwinięcie wewnętrznego poczucia kontroli w życiu przez klienta, do rozwijania jego kontroli nad jego życiem. To pomoc w odzyskiwaniu kontroli nad różnymi aspektami życia, które wydają się być często poza jego zasięgiem. Każda z wyżej wymienionych kategorii celów może być dostosowana do indywidualnych potrzeb i kontekstu życia klienta. Dlatego zazwyczaj psychoterapeuta i klient wspólnie określają cele terapeutyczne podczas pierwszych sesji, a następnie regularnie je przeglądają i modyfikują odpowiednio do potrzeb i do kontekstu życia klienta. I to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na czwartą część z cyklu Co warto wiedzieć o psychoterapii.